Daniel Zadrożny, REALNEWS.PL, ze mną jest GAMOU FALL.
Witam, witam serdecznie.
Słuchaj, jak w ogóle przygotowania do walki z Piotrkiem?
Przygotowania w pełni, praca idzie no, pełną gębą, zasuwamy. Przy takim przeciwniku no, nie mogłoby być inaczej, bo <laughs> po prostu nie idę tam, żeby zgarnąć lanie, tylko no, idę powalczyć, nie? Idę wygrać tą walkę, więc zasuwam.
Słuchaj, a dlaczego akurat walka z Piotrem Pająkiem?
Dlaczego z Piotrem Pająkiem? Wiesz co, ja od początku mówiłem, że chciałbym po prostu wyzwań w tej federacji i zawalczyłem pierwszy raz na ósemce, tam udało się wygrać i później włodarze zadzwonili z propozycją Piotrka, który jakby, nie obrażając mojego poprzedniego przeciwnika, ale no jednak jest zawodnikiem, który według wielu, w tym mnie, na papierze jest najlepszym chyba zawodnikiem w tej federacji na ten moment, więc no to było takie ekscytujące po prostu i stwierdziłem, biorę, to jest fajny egzamin, fajny sprawdzian.
No właśnie, Piotrek w ostatniej walce przegrał z Alanem Kwiecińskim. Ta walka odbyła się w formule K1 i też oni walczyli o pas XFC. I powiedz mi, czy twoja walka z Piotrkiem odbędzie się też w formule K1 czy w formule MMA?
Nie, nie, nie. Ja trenuję MMA, nigdy nie trenowałem stricte K1, bijemy się w MMA. Tak, w kategorii 77 kg, tak jak oni poprzednio, nie?
A słuchaj, robią na tobie wrażenia filmiki, nie wiem, czy oglądasz może filmiki właśnie, jak wrzuca teraz Piotrek do internetu. Czy robią na tobie wrażenie jego filmiki z przygotowań w Brazylii? Bo widzieliśmy, że spotkał się tam między innymi z gwiazdami UFC, Jose Aldo, Rafaelem dos Anjosem.
No jasne, wiesz, no to kurczę, marzenie przede wszystkim, jak jesteś entuzjastą sportów walki i trenujesz, móc znaleźć się na jednej sali z takimi zawodnikami, no to jest naprawdę super rzecz. Zazdroszczę, Piotrek. Ale wiesz, to jest tak, że ja trenuję ze świetną, to oczywiście ma znaczenie, z kim trenujesz, ale ostatecznie to nie Jose Aldo wchodzi do klatki, tylko ja i to nie Maciej Kazieczko wchodzi do klatki, tylko wiesz, Piotrek i ja, nie my. Jakby sparring partnerzy oczywiście mają duży wpływ na twoje przygotowania, bo oni śrubują twój poziom, ale wiesz, walczymy my ostatecznie, nie? Więc nie skupiam się na tym. Ja się skupiam na tym, co ja mam zrobić. Nie myślę o tym, o kurde, on trenuje z Dos Anjosem, wiesz, i co teraz? To nie Dos Anjos będzie się bił, nie? Tylko...
Znaczy nie wiadomo, czy on z nim trenował, bo tylko wrzucił zdjęcia, a nie wiadomo, czy on sparował.
No właśnie, wiesz, nawet ja się nie zagłębiałem, tylko widziałem fotkę, polajkowałem, bo mamy się na Instagramie, nawet gadaliśmy przed chwilą, bo tak jak mówię, akurat z Piotrkiem, to jest zawodnik, z którym obok Araba najbardziej się skumaliśmy, więc tak też sobie pogadaliśmy.
Masz jakiś specjalny plan na niego?
No mam, muszę wyjść z planem do takiego zawodnika, no bo Piotrek to kosior, nie? To bez planu na takiego chłopa to by było głupotą. Wiadomo, no czasem w walce jest tak, że trzeba improwizować i jeśli będzie trzeba, to będziemy na to gotowi, ale zawsze jest ten plan A, B i C, nie?
A masz jakiś plan po walce z Piotrkiem? W przypadku twojej wygranej, czy zamierzasz kontynuować swoją karierę w Fame MMA, czy masz w ogóle jakieś inne plany?
No kurczę, zobaczymy, zobaczymy. Tutaj, wiesz, sytuacja jest bardzo dynamiczna zawsze, nie? Z dnia na dzień padają różne ciekawe propozycje. To wszystko zależy od tego, jak się pokażesz w klatce, więc wiesz, jeśli, nie wiem, zrobisz coś spektakularnego, to momentalnie możecie to wywindować, nie wiem, czy jakiś albo super fight, albo od razu walka o pas. Ja się na tym nie fiksuję na razie, jestem jakby, Piotrek jest tak dużym wyzwaniem, że skupiam się tylko na tym, nie? Póki co.
A co myślisz o walce wieczoru, w której zmierzy się profesjonalny zawodnik Norman Parke z Don Kasjo? Bo różne opinie są w środowisku właśnie o tej walce. Niektórzy mówią, że prawdziwi zawodowcy nie powinni się bić z freak fighterami. Jak ty do tego podchodzisz?
Wiesz co, to jest, wiesz co, federacja daje ludziom to, czego oni chcą. Widzimy, że na świecie jest już taki trend, gdzie youtuberzy jak Jake czy Logan Paul tam bije się teraz z Benem Askrenem przecież, bił się w boksie z Nate'em Robinsonem i tak dalej, więc te dyscypliny się przenikają.
Z Nate'em Robinsonem.
Słuchajcie, no takie federacje jak to i takie walki jak to powstają dlatego, że ludzie tego chcą.
No,
No to dajesz ludziom to, czego chcą, prawda? Nie wiem, no wiadomo, że zawodnicy często stricte sportowi mają jakby nie do końca im się to podoba, ale no kurde, no sport jest dla kogo się walczy. Wiadomo, że dla siebie i ten, ale bez kibiców to nie ma sportu, a tego chcą kibice.
no głównie też chodzi o pieniądze.
Chodzi, to generuje, no umówmy się, no jak oglądałeś Psa Pająka, nie wiem, Wardęgi załóżmy, to kurde i zobaczysz na plakacie, że o kurde, gościu od Psa Pająka się bije, to obejrzę z ciekawości, nie? A jeszcze jak jesteś jego fanem i go śledzisz na przykład, tak jak w większości tutaj ludzi zdecydowanie, no to ty wiesz, jak kogoś oglądasz na co dzień, się z nim utożsamiasz i tak dalej, masz poczucie, że go znasz, no to chcesz zobaczyć, jak sobie poradzi, nie? To jest taka, wiesz, no ludzie zawsze chcieli chleba i igrzysk, nie?
A gdy ty już na przykład wyrobisz swoją taką reputację w organizacji Fame MMA, bo załóżmy, mówię tak, jeżeli już byś wygrał z Piotrkiem, to w przyszłości planowałbyś może zmierzyć się z jakimś sportowcem? Chciałbyś zobaczyć, na jakim jesteś etapie, jeżeli chodzi właśnie o MMA?
Kurde, nie wiem, wiesz, to jest ciekawe pytanie, nie potrafię ci na nie teraz odpowiedzieć, bo jeszcze jakbyś mnie zapytał, nie wiem, rok temu niecały, czy będę w Fame MMA, to stary, no powiedziałbym ci, że popukałbym się po głowie. Wiesz, ja trenowałem zawsze z zajawki. Ja na co dzień w klubie trenuję z zawodowcami. No nie wiem, moim głównym sparring partnerem ponownie teraz jest Maciej Kazieczko, który bije się o pas zaraz z Marianem Ziółkowskim.
I wiesz, Dawid Śmiełowski, który zaliczył fenomenalny knockout na Babilonie 2 dni temu, więc ekipa Skiba, wszyscy w Ankosie. Więc jakby ja ścieram się z tymi ludźmi, ja wiem, na jakim jakby jestem poziomie w stosunku do tych zawodowców, nie? Wiadomo, że walka to jest co innego. Kurde, no kto wie, kto wie. No nie wiem, ciężko mi odpowiedzieć.
Jeszcze na koniec takie pytanie, właśnie wracając do tej ostatniej walki Piotrka z Alanem Kwiecińskim. Piotrek był niezadowolony z werdyktu, bo przegrał właśnie z Alanem. Według ciebie jak to wyglądało? Jak ty podeszłeś do tego werdyktu?
Wiesz co, ja na początku myślałem, że tam chodziło o te, bo tam były te, że Piotrek kopał go poniżej pasa, tak? I że za to tam odjęli mu punkt, ale okazało się w konsekwencji, że później tłumaczyli, że nie za to, tylko za to, że chyba nie posłuchał komendy czy czegoś takiego, że uderzył po stopie.
To dokładnie, to już nie pamiętam.
Coś takie, jakaś niejasna sytuacja. Nie wiem, wiecie, z takimi, mnie tam nie było w środku, z takimi rzeczami to jest dyskusyjne. Ciężko powiedzieć, ciężko powiedzieć. Ja uważam, ogólnie to była bardzo fajna walka dla oka i chętnie zobaczyłbym też rewanż obu panów w MMA na przykład.
Dobra, słuchaj, to dzięki ci za wywiad. No i życzę ci powodzenia w walce z Piotrkiem.
Nie, dziękuję. <laughs> Nie dziękuję.